Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony MafiaSolec, co jak widzicie dzisiaj gramy w FIFA 16 z Mikim.
Cześć, witajcie.
A dzisiaj tak jak widzicie tutaj taki fajny efekt na naszych kamerkach. A co ty tam przestawiasz?
Wow.
No i co, dzisiaj zagramy sobie szczęśliwego trafa. Zobaczymy jak to będzie na jednym komputerze.
A jak?
Dobra, ja niestety bez zwodów, bo nie wiem, coś nie działa, ale damy radę.
Przepraszam. Ale ja też nie umiem, spokojnie.
Dobra, także co, ty w prawo?
Ja mogę w prawo.
Ja w lewo?
Ty mówisz start? Ja mówię stop.
Dobra, ty stop.
Zamykamy oczy.
Dobra, to ja start, tak?
No tak.
3, 4.
Stop!
Ty, ale bardzo podobnie, zobacz, gwiazdko.
Grecja, Rosja.
Ej, ogólnie nawet spoko nam się trafia.
Aż się napiję.
O ja pierdzielę.
Zdrowie wasze w gardło nasze.
Dobra, mogą być takie stroje.
No co ty kurwa mać?
Ustawienia. Najpierw nie, zobacz czy jest ten, żeby nie padało. O, widzisz, ja nie chcę deszczu na pewno grać. Zostaw mi to.
No. Nie chcę murawy na skos.
Bez chmur nie. Dobra. Tylko zostaw mi to.
Chcę małą kratkę.
Zostaw mi to. Jeszcze damy sobie taką godzinkę. Poczekaj. Dobra.
Matko Boska.
Dżuba, Dżabua, Denisow, Kokorin. Dobra, nie, na pewno ja zmieniam już formację, bo ja tylko umiem grać na jednej formacji. 4, 4, 2.
Kto to gra w ogóle u mnie?
Dziagojew. O, super.
Matko święta o Elohim.
Szakirkow. Bożeż ty mój.
Mhm.
O, Szatow gra.
Szato? Szato, szmato. No rewelacji nie ma w tym składzie moim.
Dobra, mi na razie... Czekaj. Kokirow.
Poczęstuję się tutaj, o.
Dobra, ten jest lepszy. Moment, moment. O Boże, ja... O, Łodygin? A kto tu jest? Akim Fejła, o, to tak.
Potem będziecie mówić, że znowu nas nie garmią i nie na displayu, wybacz.
Jo, ale no trzeba, poczekaj.
Granat, ty wybuchnie? Jak będzie zamach, jak w Paryżu, ja nie gram.
Jak ten sam Paris.
Ja, moi to nie wychodzą na boisko, będą się bali.
Kuzymin? Dobra, nie wiem, zostawiamy tak jak jest.
A ty to masz dobrych.
Nawet!
A to ma obrońców tylko dobrych. Matko boska, tak.
To ja szczylą. To nie zdążyłem.
Właśnie dobrze.
O kurde, no i widzisz, ładna pogoda chociaż jest. Ej, wyłącz sobie tego.
O.
A nie umiesz tego wcisnąć? Tylko po prostu? Ty. No dobra, nic, już nieważne. Dobra.
Czekaj.
Może być niezłe widowisko.
Jadź.
To też.
Właśnie rozpoczęli.
A, skapkowałem se.
Jadź.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach.
Matko boska.
Zagrają w ustawieniu 4-5-1, koncentrując się na zablokowaniu dostępu do własnej bramki i uzyskaniu przewagi w drugiej linii.
Jadź, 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 jadź. Moje to greckie tą sałatkę mogli przywieźć, tą grecką, tak lubię.
Czeryszew. Ach, szkoda, niestety.
No nie no, bez przesady.
Myślałem, że już faul ogólnie, ale...
No przecież da faul jeszcze, kurwa, dlaczego? Nawet nie dotknąłem cię.
Zamknij się, żulu.
Michał! Ty masz problem z alkoholem.
Dobra, żeby ogólnie nie stracić tej piły, to lepiej uderzyć. O, no i zawsze coś.
Całkowicie zmarnowana sytuacja.
Jakiś do statystyk.
Za takie strzały powinno się karać.
Co to było? Nie mogłem jakiejś akcji zrobić czy coś?
Coś... Nie, bo jak się traci piłkę, to później idzie taka kontra. W 16 to już jest zabójcze, jak widzicie, nasza gra.
Dobre przejęcie, brawo. Minisz.
Boże, Miki się rozpędza, a ty Samaras tam jest?
Znakomicie, w tempo.
Co jest piła? Co się
No, tutaj
Spalony był.
stanęło się?
naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał.
Spalony. Ty masz tego Petfacidis.
Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie.
Co?
Samaras.
No nie znam takich, słuchaj, ludzi.
Ja się kręcę. Ty masz tego Gekas.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Pedofilia z Gekas.
Pedofilia.
No i przejęli w ostatniej
O Boże.
Bez przesady, ty.
chwili.
No, to ruskie strzelają, <laughs> gdzie się tylko da.
Kapitalna decyzja. No właśnie, dokąd strzela?
Im to byś musiał bimbru dać.
Ty też się napije. Kurwa.
Dwa mać!
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę.
Jakoś tak szybko to w ogóle.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
O Boże. Mi palec się omsknął, bo ja już myślałem, że mu tak huknie.
Strzał z daleka, trudno go będzie pokonać. Świetnie interweniuje.
O Boże, widziałeś, jak mój pando
Aha.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
wchodził.
Strata w środkowej strefie boiska.
Aha, okej, okej, zabieraj ta piłkę szybko, panowie.
Dziagojew.
Dziagojew. Brawo.
O, trzyma wiertarkę udarowo.
Gwizdek sędziego, faul.
V był
Ciekaw jestem,
Moc 500 W.
normalny.
jakie będą konsekwencje.
Tam właśnie rżnięte są kafelki.
Denisow.
Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości
Czasami się uda się bramkarza wepchnąć.
Ta.
zadania.
No, Adam ile razy już wepchnął bramkarza tak.
Pewnie chwycił piłkę.
Pozdro.
Że normalnie piłkę trzyma, nie? Ale go wepchnął, bo się wywalił na przykład czy coś.
Mhm. A oni zwodów nie mają też.
A udało mu się odebrać piłkę. Dziagojew.
Wyjdź.
Out. Piłka dla Greków.
<laughs> Siat płaski.
No, ruskie to.
Do. Uwaga.
Papastathopoulos.
Papastathopoulos.
O Boże. Co to jest?
No mówię, że to, że no ten co Borussia...
Kone.
Nie, Papastathopoulos nie, on gra w Szalkę? Dobrze mówię?
Podanie po skrzydle.
Papastathopoulos, ale tu powinien jeszcze być Sokratis.
O Boże.
Sokratis, kurde,
Widziałeś, co on tam zrobił mój?
Szirokow.
Boże.
Nie mam pytań, co mój zrobił. Pozdrawiam, jeżeli to oglądasz,
Strata piłki.
O Jezu.
to wytłumacz mi, co tam zrobiłeś.
Pierdolnij! Boże, dlaczego on mi tyłem zagrał?
Petfacidis.
Nie wiem.
Do środku i mnie tu. Jak widzicie, ciężko jest grać takimi zespołami.
Christodoulopoulos.
Trudno się takimi zespołami gra, ale gra się fajnie. Szkoda, że nie mogę sobie
Łatwo, łatwo, za łatwo
Gra
puszczać piły.
oddali tę piłkę.
się bardzo ciężko.
Szirokow.
Szirokow.
Petfacidis.
Petfacidi. Dobrze mówiłem, że będzie.
Nie wnikam, skąd ty znasz ruskich piłkarzy.
Christodoulopoulos.
Nie, bo
Tych greckich.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
zawsze bekę miałem, bo z Adam kiedyś grał Grecją.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Patrz, jak mi w ostatniej chwili zabrał piłkę, ty. A czemu mój tam ten?
O.
Mój się tak napierdolił ruskiego bimbru, że dopiero... Zobacz.
No nie ma!
Nie ma.
No chyba se... Ja już pada puściłem, bo byłem pewny, że też będzie.
Nie ma.
No na pewno!
Greja, nie, się przyjmujesz tam.
Nie. No.
Spalony.
Mój się bał do piłki dojść. Tylko...
Mówi na spalonym jeszcze po parze, to nie dotykam.
Gramy.
Szirokow.
Boże mój, to nie... Uciekałem od tej piłki.
Wyglądało to groźnie, ale już jest gotowy do gry.
Mam nadzieję, że sędzia nie będzie czekał
Ten se w ogóle kurwa jakieś...
Interesująco zapowiada się ta akcja.
Ja nie wiem, czemu bramkarz mój wychodzi.
No bo mu się znudziło. No też.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
Ajajajajaj, myślałem, że ten wykrok zrobi, ale się pomyli.
Fetfatzidis. Ależ ten chłopak ma ambicje, kontuzja musiała być bolesna, ale jest już
Ale ten chłopak ma jak kapustka normalnie.
Kapust.
gotowy do wejścia na boisko.
Na szczęście kontuzja okazała się mniej.
O, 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 o.
Grecja z wolnego.
No i to był No na pewno! A, to tak.
Chcę, że... O Boże, zobacz, jak się fajnie ustawili w rządku.
To...
O Boże, <laughs> weź całą drużynę ty najlepiej tu zbierz, żeby ci pomogli strzelać i tak... Nic tego nie będzie, no.
Zdziwiony strzelający, że tak pewnie
Nie wiem jak... A,
Gdzie jest radar w ogóle?
bramkarz wyłapał to jego uderzenie.
nie wiem, znowu Boszem.
Trudno, ale w ogóle radaru nie ma na dole i nie widzę, gdzie moi są poustawiani. Ja pierdolę.
Serio ten radar patrzysz?
No.
Uderza!
Kurwa karnej.
Chciałem, żebyś mnie sfaulował.
No tak, strzelając kolego, no.
Ale chyba mnie sfaulowałeś.
Nie.
Reprezentację.
I ogólnie to mój z jakąś tam kontuzją chyba gra.
Walić go, Rusek to rozchodzi.
Jo. Bezutkin.
No zobacz, no mnie.
Boże, zobacz, jak oni wyglądają, ej.
Dwóch co ma 8.
Zobacz, jakie ruski to są, kurwa.
Ten to jakby nie pił chyba, ty, jakiś na głodzie jest. Ten taki typowy, taki
No mówię, ten, Tadziu Norek.
Sasza taki typowy.
Sasza.
Typowy Sasza, ty.
Dobra, jedziemy.
No co ty robisz?
Nie, nie, ja chciałem grać.
Ty masz chociaż po 80 na napadzie, a ja?
Groźna kontuzja, no i będziemy mieli zmianę.
A, bo to ty! A ja mówię, co mi dziwny zwód jakiś robi?
Czy utrzyma się przy piłce?
Boże, zobacz.
<laughs>
Jeszcze.
No już blisko pole karne. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Ale spokojnie.
Takimi strzałami go nie pokonają.
No.
O ty głupi frajerze.
Piękne przerwanie kontry.
Mitroglu. No i piłka w
Mitroglu.
No tam to faul był.
posiadaniu drużyny przeciwnej.
Dobra, zawrzyj ryj porwał.
Odzyskali piłkę w środku pola. Dobra okazja.
Ten to kurna, ja nie mogę, co druga piłka to idzie
Ale!
I będzie rzut rożny.
górna. Teraz też pewnie górną pójdzie. Jaki...
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Brawo.
Czego on tak wyszedł?
O Boże. Myślę, że to przejdzie.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Christodoulopoulos.
Chyba faul?
Czeliszew.
Nie ma, nie było faulu, ty.
Przejęli piłkę, popatrzmy.
Za mocno.
Ale idiota.
No.
Bramkarza wyciągnął. Niepotrzebne takie coś.
Samo wyszedł.
Mitroglu.
O Boże.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Kaj, ty podajesz. Boże.
Samaris. Pięknie zgrywa głową do partnera.
Teraz góra. Jezu, bez wodu to ja nie wiem, nie umiem już teraz grać.
Przecież ty zwodów nie używasz nigdy.
Jak nie?
Jeszcze nie widziałem jeszcze. Tam czasem jak pod bramką moją jesteś.
Tak, ale to wypuszczenie piłki mogę zrobić sobie.
No, to nie jest zwód.
Ale gdzie jak nie ma zwodów, to i nie ma tego wypuszczenia.
Dobre przejęcie, brawo. Strata i przy piłce rywale.
No wiem, no ale to się zwód chemii nazywa tylko przy piłki. O Boże, jak tam się minął.
Czeriszew.
Czeryszew. Typowe ruskie.
No nie.
Czereśniok.
Czereś.
Blisko już do bramki.
Oluju.
O Boże. W ogóle oni jakieś te podania mają takie z dupy.
Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć.
My się rozpędza.
Oluju, jakie wpuszczenie. O panie.
Igor
Do
Ale
Akinfiejew.
bramkarza?
piękne. Piękny rogal. Jak Adam Jakowa.
Szirokow.
O Boże, to miało być dośrodkowanie.
Piłkę wprowadzać będzie po tym, jak opuściła
Ładne.
To będzie bezbarwne.
boisko do gry bramkarz.
Nie no, jest trzy barwne, mam kolory w fladze. Chyba że jakiś granat padnie w trakcie meczu jeszcze. O Boże, gdyby on tu podał, to byśmy mogli wyjść na jakieś prowadzenie lekkie.
Dobrze i przejął.
Spalony, całe szczęście.
Nie ma.
No, gdyby sekundę później użył do
O.
Muszę się zawsze
Tartanoglu?
tej piłki, atak spalony.
Mitroglu, przepraszam. Długa piła na czereśniaka.
Samaris.
Czereśnie byś wygrał.
Szirokow. Dziagojew. Dobrze uderzył głową.
No.
Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował.
Jak?
Oto i statystyka meczu.
Shut off.
Karna coś tam mi broni.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne.
Shut off.
Bardzo wyrównany mecz. Dziagojew. Robi się niebezpiecznie.
Matko Boska.
Co ty zrobiłaś? O Boże!
Zmiany.
Oni żyją?
No moi tak średnio właśnie.
Ej, czemu ty tego wcześniej nie wziąłeś tej zmiany? Ja pierdzielę. Ja nie widziałem tego. A już nie mogę.
No co ty robisz?
Dobra, nie wiedziałem, że już nie mogę.
Boże.
Bez mózgu.
Ty stój, bo mi się źle zmiany prowadziły.
Ale ej, co to da, jak to jest chyba koło 80 już? O Boże.
Fajnie, że środek pola sobie wzmocniliśmy.
Nie wiem, czy to coś da, ale...
No, może być gorąco.
Ogólnie fajnie, spoko, że środek pola. Może byś wypił tą piłkę.
No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Jeszcze tylko 5 minut, wciąż remis. Christodoulopoulos.
Widziałeś to?
Brawo, ładnie odebrał.
Pierdziele. Jakie oni mają kontrolę piły.
Samaris. Czeryszew.
Czeryszew.
Mone.
Ej, chyba zmiany nie wejdą dzisiaj.
Matko się.
Długa piła. Nic z tego.
Mitroglu.
No jakie tam Grek, no tam mógłbyś się poślizgnąć, udać, że sfaulowany jesteś by karny.
Denisow.
Ty szmato!
No i w samej
<laughs> Aż
To mogła być
końcówce mamy rzut
se przekąszę.
czerwona.
wolny.
Czerwona.
Mają jeszcze okazję. Nie ma wątpliwości.
Dlaczego?
Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Dlatego.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Zagranie głową, pewna interwencja
O Boże.
Myślałem, że tego nie wyjmie.
bramkarza i nie ma gola.
Karmezis tu broni.
Takie głupki on wyłapuje przez sen, a oni chyba
Ej, jest, nie ma, czekaj, ej, jestem...
Są dogrywki, no ale tam nie ma dogrywek, jak gramy zawsze.
Ale tu będzie, to i gramy dogrywkę.
No nie.
No dawaj, to, no dawaj! Bo i tak nie mogę ten, no wiesz co.
Rozpoczynamy dogrywkę, która powinna wyłonić zwycięzcę w tym
Żeś se środek niepotrzebnie zmienił.
Byli zmęczeni.
spotkaniu. Piłkarz nadal leży na
O Boże.
Dostał kontuzji w ostatniej chwili, nie?
murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień.
Aha. Może?
Celnie do partnera. Strzela! Świetnie zblokował.
Naprawdę on godzinę składał się do tego strzału, a było nie było spalonego, dlatego że twój leży w polu karnym
Dobrze, do przodu.
Wiem.
ciągle.
Nie no, wstał już.
Znaczy ciągle leżał. Boże, mi już palec do nogi zdrętwiał. Jest tu? To jest, oni tam drugie życie mają teraz.
Matko.
Bez tętna biegają już.
Twoje to by tam, jakby tam bingo łyknął, to by poszedł. O Jezu.
I nie, po co ty górne podajesz ciągle.
Nie mówię. Czemu tam sędzia się włączył do akcji?
A udało mu się odebrać piłkę.
Czemu skusiłem tą piłkę?
Holebas.
Skusił.
Już blisko pola karnego.
<laughs> Kręci, Boże!
<laughs>
Dobrze dograł.
Pa, gol! Nie.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
A pierdolę.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
No.
Uwaga, może być groźnie.
Aha.
Piłka nie dociera do adresata.
Prawie.
Kiepska centra. Dobrze, ściąga No, będzie gol? Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowy.
Boże, on miał uderzyć tak Rimroga, a nie takim. Najgorsze jest to, że wygrasz w karnych, bo ja się nie mogę rzucać, bo nie mam analoga.
Ciekawe, jak potoczą się losy w rozpoczętej właśnie drugiej połowie
Mogliśmy remis.
Remisem.
dogrywki.
O, jeszcze słowo. Ja chcę to rozstrzygnąć przed. No dawaj, no. Jaka szmata, specjalnie będzie grał.
Nie w tą rzuciłem! Ja chciałem w drugą!
Jeszcze bez radaru to nawet nie wiem, gdzie są moi.
Przecież na radar nie patrzysz.
Jak nie? Ja zawsze patrzę na radar.
Ja w życiu na radar nie patrzę.
Ta.
Dlatego mam włączony.
Dobre przejęcie, brawo.
On tylko zasłania pole.
Ja, ta zasłania. Ale że tak to widzę chociaż gdzie moi są rozstawieni.
No tak! To ja nie patrzę, ja wiem, gdzie są moi.
Strata w środkowej strefie boiska. Mitroglu.
Górą.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Kurwa, no.
Co ty?
Powinien strzelił.
Kimpej nie ten baloniarz.
Jeśli nic się nie zmieni przez te końcowe 5 minut, wtedy będziemy mieli serię rzutów karnych.
5 minut.
Katastrofalne podanie, łatwa strata.
Gol.
Bardzo łatwo przejął je rywal.
Ja pierdolę, co on zrobił?
Uderza! Pewnie wyłapuje piłkę.
O ja pierdolę. O Boże, trzymaj tam mnie, ludzie.
O luju. Coś tam odpierdolił.
Przecież on zawału dostanie, jak ma to dobiec. Ten jeszcze kurwa wejdzie to. Ten specjalnie teraz będzie do karnych.
No i co?
Przed nami
Frajer.
Mogliśmy remis wziąć.
Dobra, nie mam wyboru. Może jednak ty, niby to mam, ale to co z tego?
No spokojnie, ja też karnych nie pobraniam.
I mamy bramkę!
Nie, nie mam. Nie mam rzucania się.
Chyba zżera go tlen.
No. No mówię.
Wyjął!
Ciężko będzie. No, nie mogę się rzucać, no nic nie poradzę.
Bezbłędnie!
Pytałem, czy chcesz remis. Nie, dogrywkę, dobra. Powiedziałem jeszcze, by się skończyć może.
Piłka w siatce!
Myślałem, że wszędzie to rozwiążę.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Ale znakomity gol!
Nie, nie rzuci się w życiu.
Dlatego to tak wykorzystuję.
Ach, pięknie!
Jedynie muszę mieć pełne wykorzystanie i tyle swoich, ale to i tak, bo już mam pierwszy stracony.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie.
O jest.
Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Ależ presja współczuje temu chłopakowi.
Dlatego byśmy to obronić.
Jeśli spróbuje jego drużyna zejść, to
Jest!
No. No mówię, fart, bo no,
nieprawdopodobne! Nie
Nawet nie
mój nie fart, tak.
wytrzymał presji i zawiódł.
patrzyłem.
Co za pech!
No, nie patrzył. Bez zobaczenia komentarza pewnie wszystko. No trudno, tak. Już wolę, żeby Grecja wygrała niż ruskie. A co? Dziękujemy wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do Mikiego, bo będzie taki podobny odcineczek. Na razie trzymajcie się, cześć.
Na razie coś pompa.